Szanowanko, zaraz muszę obczaić, co w motocyklu jest do poprawienia, gdyż nie ma on przeglądu i trzeba pojechać i zrobić mu przegląd, więc trzeba będzie przejrzeć całą elektrykę, bo generalnie to tam praktycznie sprawdzają, czy światełka świecą, numery ramy i mam nadzieję, że przegląd mi przejdzie. Więc biorę się do sprawdzenia, jak to technicznie wygląda. Z diagnozy elektryki wyszło, że w tejże lampie powinny być chyba dwie żarówki, a świeci się tylko jedna i to na pozycji i na stopach, więc druga jakby była całkowicie albo spalona na dwóch obwodach, albo nie dochodziło do niej zasilanie, więc zaraz odkręcę lampę, zobaczymy, o co tam chodzi. No, nawet wizualnie widać, że coś z tą żarówką jest nie tak i już widzę, że włókno jest przerwane. Klosz od lampy jest lekko zmatowiały, w związku z tym przepoleruję go i polakieruję bezbarwnym lakierem i będzie piękny, a żaróweczki, jak widać, już świecą, więc sprawa elektryki naprawiona, można jechać na przegląd techniczny, okresowy. Byłem wczoraj na przeglądzie i diagnosta pierwszy raz w historii mojej w ogóle mi uwalił z powodu zbyt cienkiej i wręcz popękanej tylnej tarczy. W sumie miał rację, w związku z tym zamówiłem sobie używkę i teraz demontuję koło, żeby już być gotowym do jej przełożenia, jak przyjdzie. Wtedy w ciągu 14 dni, jak się pojedzie jeszcze raz, to tylko dwie dyszki się dopłaca i przegląd zrobiony. Zazwyczaj jak rozbieram sobie elementy układu hamulcowego, to jest totalna masakra. Klocki tam zjechane, jakieś wszystko zapieczone, zardzewiałe skrajnie, trzeba młotkami wybijać i tak dalej, tego typu historie. A tutaj jest nawet miłe zaskoczenie, więc klocki nie całkiem jeszcze zjechane, wszystko w miarę równe, w relatywnie dobrym stanie. Do tego prowadniczki były nawet nasmarowane, nie zardzewiałe. Tutaj też nie było tragedii. Oczywiście wszystko jeszcze i tak dokładnie wyczyszczę, dam na nowym smarze. No tylko to lekko sobie przyrdzewiało, no ale to wiadomo, naturalny proces, więc wyjadę to sobie szczotą na wiertarze. No to i tak czasem tam trochę ulegnie zanieczyszczeniom, ale i korozji, ale jak już składać, to będzie ładnie. No a teraz pokażę jeszcze stan tarczy i zębatki. Tylko może zrobię cięcie, żeby złapało ostrość. A więc tak, jak widać, zębatka w całkiem niezłym stanie. Pamiętam swego czasu, jak w Romecie tak już dobijałem i już była tak zjechana, że już połowy zębów nie było, te odległości między tam ogniwami łańcucha były tak totalnie wyrąbane, że to się ledwo co kręciło, co któryś ząb już był w ogóle całkiem wyłamany, a tutaj, jak widać, nie najgorszy jest stan, całkiem spoko. No i jeszcze pokażę wam tarczę hamulcową. No a tarcza już jest faktycznie masakra, także diagnosta miał rację, bo no tam cienka jak cienka, nie? Ale że popękało.
Także faktycznie tu widać pęknięcie, tu takie mikro, mikro, no ale tutaj już na przykład w tych dwóch miejscach, no tutaj to nawet jest taki rancik pod palcem czuć, jak to pęknięcie poszło, albo tutaj. Także faktycznie tarcza jest do wymiany i słusznie, że mi to zasygnalizował. Zmienię sobie tarczkę, przeszlifuję lekko klocki dla pewności. Wszystko oczywiście odtłuszczę i będę składał. Także tylny zacisk wygląda całkiem uczciwie. Miła niespodzianka, bo spodziewałem się czegoś gorszego. Teraz odkręciłem sobie dekielek od zbiorniczka płynu hamulcowego i takim oto ściskiem stolarskim wypycham sobie wszystkie tłoczki. Jest ich 3 na tyle, więc świadczy to o sportowym charakterze maszyny, ale idzie to bardzo łatwo. Dosłownie tak tylko hyc, przykładam, delikatnie kręcę, tłoczki się wciskają bez żadnego oporu, co tym bardziej utwierdza mnie w przekonaniu, że zacisk jest w całkiem dobrym stanie. Uwielbiam ten moment, kiedy po operowaniu szczotą na wiertarze wszystko jest takie piękne, błyszczące, wyczyszczone. Cudowne. Wszystkie prowadniczki. Wszystko aż się świeci, nawet te naciągi do łańcucha, nawet ten element mocujący. Wszystko jest pięknie wyczyszczone. Klocki sobie wyrównałem lekko na papierze ściernym oraz na płytkach gresowych, jako płyta taserska, żeby miały taką gładką powierzchnię. No, także czekam na przyjście nowej tarczy hamulcowej. Dzisiaj powinna być w paczkomacie, więc jutro będę to składał. Mam nadzieję, że wszystko przyjdzie i wszystko będzie pasować. Oto w jakim stanie były gumeczki z zacisku, w związku z tym zastępuję je elementami nowymi. Tutaj mamy wsadzoną już nową gumeczkę. Tutaj w zacisk mamy wsadzoną nową gumeczkę. Prowadniczka jest przesmarowana smarem takim specjalnym do prowadnic hamulcowych. W związku z tym wszystko składam do kupy. Oczyszczam sobie pięknie szczotą na wiertarze powierzchnię przylegającą do tarczy. Tutaj widać właśnie, jak było zaśniedziałe, a tu wszędzie już jest wyczyszczone. Dobra, mamy zdemontowane tarcze oraz tą nową, która przyszła, nową używkę i teraz pokażę. Tutaj jakie było na przykład spękanie na tej starej. Jedziemy sobie dalej, tu jest coś ukruszone. Tu jest kolejne pęknięcie. Tutaj. Tutaj. Z drugiej strony.
Też są te różne rzeczy właśnie widoczne. Więc stan dosyć kiepski. A tu mamy używkę w dobrym stanie. Żadnych spękań. Nie mam co prawda mikrometru. Zamówiłem sobie, więc może jeszcze to dogram, jak mi przyjdzie na dniach, żeby sobie pomierzyć, czy to faktycznie ma 4,5. Tak jak się z boku postawi dwie, to taka jest minimalna różnica w grubości na korzyść tej, natomiast no, z dwóch stron można ją sobie obejrzeć, że nie ma żadnego spękania, więc mam nadzieję, że diagnosta mi to puści. No bo w sumie jakby miała te 4,5, a minimalny wymiar jest 4, a nowa ma 5, no to w zasadzie tylko w połowie zużyta i jeszcze na kupę kilometrów starczy, zwłaszcza że to jest tył, więc tam pewnie całkiem przy spokojnej jeździe to posłuży na lata. Chociaż nie wiem, czy XX-em ktoś będzie spokojnie jeździł. No i mamy tarczę zamontowaną. Pięknie się prezentuje w stosunku do tej dawnej. Całość obficie przemyłem, jeszcze są zacieki zmywaczem do hamulców. Także wsiadam na moto, lecę na przegląd i mam nadzieję, że już teraz przejdzie bez większych problemów. Doszedł mi właśnie mikrometr, więc dokonuję pomiaru starej tarczy. I ta stara, zgrzybiała tarcza ma 3,55 mm. Wartość graniczna jest 4. Także widać, że już no, niecałe pół milimetra w dół i popękała, więc ta wartość graniczna jest tak naprawdę sensownie policzona. A nowa tarcza, znaczy nowa w sensie ta używana, ma 4,57. I stan jest całkiem spoko. Przypominam jeszcze raz, wartość całkiem nowej to 5, więc w sumie na przestrzeni milimetra mamy od nówki do granicznego zużycia deklarowanego przez producenta. Z ciekawości zmierzyłem sobie też przednie tarcze i wychodzi jakieś 4,23 na jednej i na drugiej 4,27. Minimalna grubość jest 4. Czyli już trochę zużyte, ale jeszcze jak najbardziej w normie. No i mamy swoją upragnioną pieczątkę od diagnosty. Puścił mi po wymianie tarczy, także można jeździć na legalu. Oczywiście biorę się za kompleksowy przegląd dalszy. Teraz już mam tylko spokój formalny, a jak najbardziej wszystkie czynności serwisowe będą w najbliższych dniach przeprowadzane i to tak bardzo mocno, włącznie z lakierowaniem, więc bądźcie na bieżąco, subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie w reklamy Barszczu. Pozdrawiam, cześć.